W Polsce, zgodnie z ustawą przyjętą w ubiegłym roku, rząd ma obowiązek określić miesiąc, w którym w danym roku kalendarzowym będą wypłacane dodatkowe świadczenia emerytalno-rentowe, nazywane potocznie 14. emeryturą. Przy ustalaniu terminu wypłaty konieczne jest wzięcie pod uwagę przede wszystkim możliwości organizacyjnych oraz technicznych organów odpowiedzialnych za obsługę świadczeń emerytalno-rentowych, czyli Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. W czwartek 16 maja do wykazu prac legislacyjnych rządu trafiła propozycja Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej dotycząca wypłaty 14. emerytury w tym samym miesiącu, co w roku 2023, czyli we wrześniu. Jest to jednak na razie jedynie propozycja, którą Rada Ministrów planowo ma przyjąć lub odrzucić do końca czerwca bieżącego roku. Dodatkowe świadczenie domyślnie stanowi równowartość minimalnej emerytury, jednak ustawa daje możliwość wskazania kwoty wyższej. W ubiegłym roku wysokość 14. emerytury ustalono na poziomie 2650 zł brutto, co znacznie przekraczało wówczas obowiązującą kwotę minimalnej emerytury. 14. emerytura podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym, jednak poza tym jest wolna od innych potrąceń, w tym komorniczych. Istotne jest również to, że 14. emerytury nie dolicza się podczas ubiegania się o świadczenia takie jak 500+ dla osób niesamodzielnych, pomoc społeczna czy alimenty. Decyzja rządu w sprawie terminu wypłaty 14. emerytury w roku 2024 powinna zapaść w ciągu najbliższych kilku tygodni, zgodnie z harmonogramem prac legislacyjnych. Polacy z niecierpliwością oczekują na tę decyzję, mając nadzieję na dodatkowe wsparcie finansowe w trudnych czasach.